Patryk Kalski, były partner Doroty Gardias, zmarł w 43 lat. Znamy przyczynę śmierci tenera. Patryk Kalski nie żyje. Patryk Kalski, 43 litry, zmarł nagle 1 stycznia 2023 roku. O jego śmierci poinformowała uczelnia, na której wykładał. Smutne wiadomości potwierdzono w gazecie Dziennik Bałtycki. Z głębokim smutkiem i żalem zawiadamiamy, że w dniu 1 stycznia 2023 roku odszedł od nas Patryk Kalski. O uroczystościach pogrzebowych zawiadomimy wkrótce. Rodzinie i bliskim składamy wyrazy głębokiego współczucia. Rektor, Senat i cała społeczność akademicka podano na stronie Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku. Patryk Kalski był trenerem koszykówki, a także prowadził strzelnicę w Kolibkach. Zanim jednak zajął się tematyką strzelectwa i szkoleniami, miał firmę nagłośnieniową i oświetleniową Akart Studio. Przez pracę miał styczność z Zatoką Sztuki. Te powiązania wywołały w chwili śmierci tenera lawinę plotek i domysłów. Tym bardziej, że Kalski miał udzielić wywiadu w sprawie Iwony Wieczorek, a jak pisaliśmy wcześniej, w sprawie zaginionej przed laty 19-latki nastąpił przełom i zintensyfikowano śledztwo. Matka tenera skomentowała śmierć syna. Kobieta stwierdziła, że mógł zapłacić najwyższą cenę za wiedzę na temat zaginięcia Iwony Wieczorek. Patryk Kalski w chwili śmierci miał 43 lata. Jego śmierć była niespodziewana, w związku z czym śmiercią tenera zainteresowała się prokuratura, która bada okoliczności śmierci mężczyzny. We wtorek przeprowadzono sekcję zwłok. Prokurator Grażyna Wawryniuk w rozmowie z Plejadą ujawniła przyczynę śmierci Kalskiego. Jest już wstępna opinia po przeprowadzonej sekcji zwłok, z której wynika, że przyczyną śmierci była niewydolność krążeniowo-oddechowa. Natomiast, co spowodowało tę niewydolność, trzeba będzie poczekać na dodatkowe badania. Na tym etapie postępowania nie wynika, aby do zgonu doszło z udziałem osób trzecich. Ale poczekajmy na wyniki sekcji i postępowania, wyjaśniła. W latach 2011-2013 Patryk Kalski był partnerem znanej pogodynki i celebrytki Doroty Gardias. To wtedy zagościł w celebryckim świecie, a para snuła już plany na przyszłość. Niestety ich uczucie nie było wystarczająco silne i po roku rozstali się. Nigdy nie ujawnili przyczyny zakończenia związku. Od lat Kalski związany był z Karoliną Sulżycką, to była piłkarka ręczna, która grała w zespole Sambora Tczew. A potem GTPR Gdynia, z którym zdobyła dwukrotnie brązowy medal Mistrzostw Polski i Mistrzostwo Polski.
Obecnie Karolina Kalska zajmuje się projektowaniem ubrań i prowadzi butik w Gdyni. Swoje ubrania sprzedaje także online, jej stylizacje są popularne wśród celebrytów. Noszą je m.in. Blanka Lipińska, Aleksander Milwiw-Baron, Natalia Siwiec czy Dorota Naruszewicz.